Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj po raz kolejny Państwu będę opowiadał o mieczu, który będzie wystawiony na tegorocznej aukcji NIHONTO organizowanej przez e, galerię Ikikata. Tym razem w Pałacu Staszica w Warszawie odbędzie się ta aukcja już pierwszego grudnia. Także jeśli kogoś to interesuje, byłby zainteresowany tym konkretnym mieczem lub no, tutaj to zachęcam raczej do przejrzenia katalogu, który będzie wcześniej dostępny, bo przedmiotów będzie prawie sto tym razem, więc nie tylko mieczy. To, to proszę śledzić stronę Galerii Ikikata lub moje media społecznościowe. Co my tutaj mamy? No jest to oczywiście katana w spoczynkowej oprawie typu Shirasaya. Jeszcze raz przypomnę, że w takim miecze, w takich oprawach drewnianych były tylko ostrza przechowywane. Chodziło o to, żeby odciągnąć wilgoć od ostrza, a nie żeby czymś takim walczyć. Także e, tyle tytułem wstępu i jest to miecz e, płatnerza, który został wspomniany i wymieniony w antycznym rankingu mieczy nazywanym Wazemono. Tak, jest coś takiego, było coś takiego jak taki indeks mieczy. Tutaj rzecz jest trochę skomplikowana, bo jedyny, jedyna sygnatura, która tutaj jest na trzpieniu, brzmi Yamashiro. I ten miecz prawdopodobnie powstał w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku. I tak, e, mieczyk ogólnie wygląda w ten sposób. O, mamy tutaj piękne ostrze typu Shinogitsukuri, takie ala Kokisaki, troszeczkę krótsze, hamon typu Suguha. Są jakieś niewielkie rozwarstwienia i jakieś tam gdzieniegdzie śladowe Znaki korozji, ale generalnie to jest taka tutaj bardzo ładna, bardzo zgrabna katana, która ma ten piękny, e, prosty hamon, taki bardzo z głęboką taką linią hartu, zabieleniem prawdziwym japońskim szlifem, dobrze zachowanym, także wszystko tutaj jest naprawdę na bardzo ładnym poziomie. E, habaki proste. No i właśnie, ale przejdźmy sobie do, mm, do sygnatury. Yamashiro to nie jest nazwisko płatnerza. Okay? I to jest tylko miejsce, w którym powstał ten miecz. I dlaczego jest tylko sygnowane miejscem? Ta katana tylko jest sygnowana miejscem, no bo po prostu skrócono trzpień razem z sygnaturą. I tyle po tym zostało, po tej pełnej sygnaturze. Jednakże tutaj eksperci, którzy przyznali e, temu przedmiotowi klasę certyfikatu mm, Hozon, eksperci Towarzystwa N B T H K, e, przypisali ten miecz konkretnemu płatnerzowi, który właśnie był stamtąd. Udało im się to odcyfrować. Dobrze, zobaczmy, jak to w środku wygląda. No i właśnie tutaj mamy trzy otwory, które świadczą o tym, że wielokrotnie ten miecz był w różny sposób oprawniany i służył wielu właścicielom na przestrzeni wieków. No i tutaj mamy dwa znaki, zapewne z dłuższej sygnatury, która się tu znajdowała. I na drugiej stronie nie ma nic. I teraz przejdziemy do tego, komu przypisany jest ten miecz według ekspertów N B T H K. Także miecz ten przypisali eksperci panu Fuji, Fujiwara Nobuyoshi z Yamashiro, z prowincji Koku. No i to był twórca pierwszego pokolenia szkoły Mishina, który był aktywny właśnie koło roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego, więc teoretycznie tyle jest o nim wiadomo. Na samej sygnaturze jest tylko Yamashiro, czyli to miejsce, w którym ten miecz został wykuty. Ale po cechach charakterystycznych tego jakże eleganckiego ostrza przypisano ją właśnie, tą katanę, temu konkretnemu płatnerzowi. No i teraz sobie Powiedzmy kilka słów o rankingu Wazemono. Wazemono znaczy dosłownie takie określenie po japońsku instrumentu, który działa zgodnie z przeznaczeniem, czyli daje mm, czyste dźwięki. No i w kontekście mieczy jest to rodzaj rankingu, który powstał, mm, takiego zestawienia, mm, które powstało na podstawie e, jakby jakości wyrobów da- danego płatnerza. No i tak, a ranking, żeby nie było nieporozumień, nie jest rankingiem mieczy, tylko rankingiem wytwórców, rankingiem mm, płatnerzy, ale był e, stworzony na podstawie jakby tego, jak sprawują się te miecze podczas testów cięć, podczas tameshigiri. I testowano kiedyś cięcia na skazańcach oczywiście. I cięto nie maty ryżowe czy bambusy, tylko faktyczne ludzkie ciała. I o ile miecze, które przeszły próbę ciał, e, po prostu mają tutaj e, zapis na sygnaturze, że przeszły taką próbę, o tyle mm, wiadomo, nie wszystkie miecze danego płatnerza e, musiały przechodzić tą próbę, żeby płatnerz był w ogóle tam rejtowany w rankingu Wazemona. Także ten miecz nie przeszedł takiej próby. Liczył się tutaj, jeśli chodzi o klasyfikację jakości takich mieczy, powtarzalny rezultat. No i w zależności, w zależności ile razy udało się rozciąć daną partię ciała w dokładnie identyczny sposób, to przypisywano klasy wyrobom płatnerzy, że to jest taka jakość, klasa najwyższa, to te klasy nazywały się Iresu i ten tutaj pan, co stworzył ten miecz, dostał czwartą klasę. W rankingu Wazemono zestawionych ostatecznie było dwustu pięćdziesięciu pięciu płatnerzy. Z tego tam dziewięćdziesięciu bodajże pięciu czy dziewięćdziesięciu dwóch, ja już w tej chwili nie pamiętam dokładnie, zyskało rangę Wazemono. Ona nazywa się tak samo jak popularna nazwa tej, tego całego zestawienia. I to jest taka ranga, którą można by przetłumaczyć na rangę dobrą, że te miecze sprawują się w sposób przewidywalny i nadają się jak najbardziej tutaj do cięcia. Trzeba też wspomnieć, że samo wymienienie płatnerza z, w rankingu Wazemono już było dużym wyróżnieniem. Było szereg różnych twórców mieczy, którzy jakby nie załapali się na to zestawienie. No i w zasadzie ten ranking miał taką funkcję e, ważną od strony żyjących wytwórców mieczy, bo książka, w której e, ten ranking został opublikowany i to zestawienie zostało opublikowane po raz pierwszy, była kilkukrotnie edytowana. To znaczy, że było kilka wydań, w których jakby zwiększał się ten zbiór zbadanych mieczy i ocenionych płatnerzy. Także na przestrzeni lat to, to zestawienie, ten ranking tych płatnerzy był wielokrotnie uzupełniany, poprawiany i tak dalej, i tak dalej, aż właśnie doszło do tego finalnego zestawienia. No i po co to w ogóle powstało? Mianowicie ta książka, czyli Kaiho Kenjaku, z indeksem klasyfikacji historycznych i współczesnych mieczy, pierwszy raz została wydana w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, czyli to już, już okres Edo, i chodziło o to, żeby zaklasyfikować miecze z myślą nie tylko o użytkownikach mieczy, no bo już coraz rzadziej w Edo używano mieczy, bo nie było potyczek, nie było bitw jakichś wielkich i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczęto patrzeć na miecze bardziej jako, jako na dobro kolekcjonerskie. Więc to było głównie dla kolekcjonerów, ewentualnie dla użytkowników. Ale dalej ta tradycja taka militarna była żywa, więc dalej testowano miecze tak jak kiedyś, czyli po prostu no, na ciałach skazańców. Kiedyś jeszcze, że tak powiem, jak były duże niepokoje, to nawet nie za bardzo często zdążano w ten sposób testować miecze i nieliczne miecze testowano na ciałach skazańców, a większość po prostu testowano w boju. Jak się nie nadawał, no to wiadomo, to się nie nadawał, bo już nie posłużył danemu użytkownikowi. No i teraz kilka słów o tej książce, w której tak naprawdę był ranking Wazemono. To był, książka nazywała się Kaiho Kenjaku. Napisał ją Tsuge Heisuke Matayoshi. To był taki samuraj z domeny Karetsu. No i on sam tych testów cięć nie przeprowadzał. Książka powstała dzięki temu, że ten pan po prostu zestawił zapiski kata i piątego pokolenia testerów mieczy, takiego słynnego pana swojego czasu, to był kat rodziny Tokugawów. Ten kat nazywał się Yomada Asemon piąty Yoshimatsu. Także był z tej takiej słynnej linii e, testerów mieczy, tak zwanych Shitoka. I to w zasadzie on zebrał materiał do tej książki, testując, testując poszczególne miecze, natomiast edycję i spisanie tego w jakiś taki bardziej logiczny i czytelny dla ludzi sposób, no to wykonał ten e, pierwszy pan, o którym wspomniałem. Także tak powstał ranking Wasemono. Do dziś e, miecze takie jak ten, których twórcy wspomnieni są w tym rankingu, stanowią taki łakomy kąsek dla każdego kolekcjonera, bo był to pierwszy taki ranking, który został wykonany w miarę w rzetelny, prawie że naukowy sposób, na tyle, na ile to było oczywiście możliwe w dawnych czasach. No i tak to wygląda. Właśnie na aukcji będzie licytowany jeden miecz, którego autor jest wspomniany w rankingu, w zestawieniu Wasemono, a będzie jeszcze jeden miecz, który faktycznie przeszedł próbę dwóch ciał, ale o tym troszeczkę innym razem. No tu jeszcze na koniec warto wspomnieć, że tutaj w tym certyfikacie, tak wygląda certyfikat tego miecza. O, to oczywiście widać tą skróconą sygnaturę. W certyfikacie napisane jest Fujira, Fujiwara Nobuyoshi z Yamashiro i że to jest pierwsze pokolenie szkoły Mishina. Natomiast w Wasemono w samym zestawieniu nie figuruje Dokładnie to imię, nazwisko. To znaczy Nobuyashi się zgadza, ale ten sam płatnerz sygnował też swoje prace Takai Nobuyashi pierwszy. Także to też się zgadza, że tak powiem, bo często zmieniano sygnatury, używano przydomków albo innych imion. I to jest ta sama osoba i nie ma tutaj wielkich wątpliwości, tylko właśnie. Nie jest może to dla wszystkich czytelne, że od momentu, od którego jakiś rzemieślnik zyskał wyższą rangę, sławę albo właśnie trafił e, może do jakiegoś rankingu lub coś się wydarzyło, to prace mogą być sygnowane e, jakimś przydomkiem czy innym imieniem. No i tak to tutaj e, wygląda. Troszeczkę jest inna atrybucja tutaj, a inne, inne jest imię i nazwisko człowieka, który jest wspomniany w tym rankingu, ale dowiedziono, że to jest ten sam pan. Także tak to wygląda. Oto jest katana właśnie płatnerza z rankingu Wasemono. Mam nadzieję, że to Was zaciekawiło trochę. O testowaniu mieczy na ludzkich ciałach, co jest takim to troszeczkę japońskim makabrycznym pomysłem. Jeszcze sobie porozmawiamy, co prawda, przy okazji omawiania miecza, który przeszedł właśnie próbę e, dwóch ciał. Tak czy inaczej, e, mam nadzieję, że poszerzyliście swoją wiedzę na ten temat, że teraz będziecie troszeczkę więcej wiedzieć o mieczach japońskich. No i lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. I nie przegapcie aukcji NIHONTO w tym roku, która odbędzie się już pierwszego grudnia. Do zobaczenia.